Witajcie. Dziś w Warszawie było kilka pożarów, dlatego postanowiłem podsumować to wszystko. Zapraszam do oglądania. Pierwszym pożarem, jaki wybuchł dziś, był pożar w centrum handlowym Marywilska. Nikt nie zginął, ale za to kilka tysięcy osób straciło swój dorobek życia. Pożar rozpoczął się w okolicy godziny trzeciej trzydzieści w nocy, a sytuacja została uspokojona około trzynastej po południu. Od tamtej pory trwa dogaszanie. Jak zapowiadają władze województwa, osobom, którym dziś spłonął dorobek życia, wypłacone mają zostać pieniądze. Obalę mit, że w sklepie zoologicznym w galerii na Marywilskiej zginęły zwierzęta. Akurat zoologiczny, który miał tam lokal, był przeciwny co do handlu zwierzętami. Idziemy dalej. Następny pożar wybuchł około godziny trzynastej. Paliło się wysypisko śmieci na Siekierkach, ponownie nikt nie zginął, a pożar udało się szybko ugasić. Był taki moment, że słyszałem, jak ktoś na rowerze chciał dojechać do pożaru na Marywilskiej, a w połowie drogi się orientował, że jedzie na Siekierki, bo kierował się dymem. Idziemy dalej. Dzisiaj w portalu T V N Warszawa dało się wyczytać o pożarze mieszkania, jednak nie wiadomo w jakiej części miasta i tu już nie obyło się bez ofiar. Zgodnie z informacjami zginąć miały dwie osoby. Ostatni dzisiejszy pożar to bardzo niepotwierdzone info, gdyż pisaliście mi w komentarzach, że palił się w jednym miejscu Kampinoski Park Narodowy, jednak brak informacji o ofiarach oraz o skali zdarzenia, jednak jak mówię. Wspomniało o tym kilka osób w komentarzach, a w mediach nikt o tym nie mówił, więc jest to bardzo niepotwierdzone info. Dzięki za uwagę.